Pokój dobro, witam wszystkich na 168. spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy 16 grudnia 2023 roku, jest sobota i znajdujemy się na Jamajce w miejscowości MAGGOTTA w klasztorze Służebnic Najświętszego Serca Pana Jezusa. Tutaj dzisiaj o godzinie 16 odbywa się uroczyste wprowadzenie relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Jak rosy chłód na spragniony grunt, jak dobry chleb na głodnego dłoń. Maranata, przyjdź Jezu Panie, swej chwale dla Nas przyjdź.
Teraz nastąpi przekazanie relikwii naszych błogosławionych męczenników misjonarzy. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię, Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikaty postulatora generalnego dla zakonnej kaplicy Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego w Maggotty na Jamajce. Podpisał ojciec Marian Gołąb, prowincjał. Siostro przełożona, na Twoje ręce przekazuję relikwie naszych błogosławionych braci, aby wypraszały całej wspólnocie i tym wszystkim, którym posługujecie, potrzebne łaski, zwłaszcza łaski potrzebne ku zbawieniu.
Bóg zapłać za te relikwie. Również należymy do wielkiej rodziny franciszkańskiej. I z tego miejsca Bóg zapłać. Mam głęboką wiarę, że ci pierwsi polscy misjonarze franciszkańscy będą wypraszać dla naszej misji potrzebne łaski, o głęboki rozwój. Bóg zapłać również pani doktor Janinie. Dzięki niej, która nam ufundowała ten relikwiarz, od samego początku naszej misji wspiera nas jako lekarz, przyjeżdża bardzo często, serdeczne Bóg zapłać. No i dzięki temu możemy się dzisiaj spotkać. Bóg zapłać jeszcze raz.
Podczas tej mszy świętej będziemy szczególnie prosić przedstawiennictwo właśnie błogosławionych męczenników o potrzebne łaski dla każdego z nas. Przeprośmy teraz szczerze Boga za nasze grzechy. Spowiadam się.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem siostrą sercanką ze zgromadzenia z Krakowa. Tutaj mamy misję w Maggotty na Jamajce. Jestem bardzo wdzięczna Panu Bogu za to, że mamy od dzisiaj pierwszych franciszkańskich męczenników za wiarę. Mam nadzieję, że przez to nasi męczennicy będą się za nami wstawiać, aby ta misja coraz bardziej się rozwijała.
Understand in English, all right? Okay. All right. Okay.
Jesteśmy Franciszkanami od świętego Franciszka z Asyżu.
This is Frank, and then they're priests. They're priests.
The San Francis from Assis, Italia.
Do you remember the story of the San Francisco we just learned in November? You remember? He was living in Italy, in Assisi. Do you remember? And very, very poor, and you do it some story. Okay, NJ was San Francis, NJ? True? Okay, good.
Też jesteśmy od świętego Franciszka z Asyżu.
They're from St. Francis, Italy.
You see that?
Przyjechaliśmy do Was z relikwiami naszych braci świętych z Polski, ojców Zbigniewa i Michała.
They came with our brothers and sisters from Poland.
Okay, was two, please. Tomorrow and there. Okay, and smile. And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. In the name of the Father,
Of the Son
and Holy Spirit. Amen. Now, very slow.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy z Pariacoto wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.